Śmiało powiedzieć, dlaczego tak się stało. Bóg nie dał odpowiedzi, ponieważ to nie miało żadnego znaczenia dla Saula. Saul po prostu chciał pewne rzeczy usłyszeć, a innych rzeczy nie chciał usłyszeć, dlatego rozmowa z nim nie miała żadnego sensu. Jeśli przypomnieć sobie proces Pana Jezusa, to widzimy tam również sytuację, w której Chrystus przestaje mówić, przestaje rozmawiać, prawda? On Herodowi nie udziela odpowiedzi, bo to jest bez sensu. Negocjacje, rozmowy, owszem, tak, mogą być, ale wtedy, kiedy jest szansa, że druga strona zrozumie to, co jest prawdą, a nie zechce mnie od tej prawdy odciągać. W takim przypadku rozmowa naprawdę traci sens. Przypominam sobie sprzed wielu lat pewną wizytę u zielonoświątkowców. Starszy zboru mówi: słuchaj, chodź, pójdziemy do nich, może coś się uda porozmawiać. No dobrze, poszliśmy w porządku, tak, naturalnie, serdecznie nas przyjęli i tak dalej, dobrze. I starszy od nich z kolei mówi: no to słuchajcie, bo to tak głupio, no wy wierzycie w Chrystusa, my wierzymy, prawda, w łaskę i tak dalej, no to może byśmy o tej sobocie pogadali, no bo to taka sól w oku, no. Gdybyśmy się tutaj dogadali, no to byłoby super, byłoby w porządku. Mówimy, nie ma problemu, możemy o sobocie. No, umówiliśmy się na jakiś dzień, przyszliśmy, wyłożyliśmy tę całą sobotę jak należy, byliśmy z siebie zadowoleni, on też był zadowolony. I powiedział, no rzeczywiście, no wszystko się zgadza, no super, super. Oniemieliśmy. Myśleliśmy, no Boże, jaki Ty jesteś wspaniały. Ludzie zaczynają otwierać oczy. I on powiedział, wiecie co, to ja muszę teraz z moimi tutaj radnymi porozmawiać i damy wam odpowiedź. No czekaliśmy, już nie pamiętam, 2-3 tygodnie, coś takiego. W końcu odpowiedź przyszła. Rozmawialiśmy wszyscy w tej sprawie z Panem Bogiem i pytaliśmy Go, czy ta sobota rzeczywiście jest dniem świętym. I Bóg nie dał nam odpowiedzi. Więc przykro nam, ale nie możemy tego przyjąć. Widzicie, moi drodzy, tak to bywa.